Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto z kremem i delicjami. Składniki: spód, jedno opakowanie herbatników maślanych, około dwieście gramów. Warstwa delicji, dwa opakowania ciastek delicje, najlepiej o smaku pomarańczowym lub wiśniowym. Krem śmietanowy, pięćset mililitrów śmietanki trzydzieści trzydzieści sześć, dobrze schłodzonej. dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone. trzy lub cztery łyżki cukru pudru do smaku. Dwie łyżeczki żelatyny, trzy łyżki wody. Wierzch, dwie galaretki, na przykład truskawkowe, wiśniowe lub pomarańczowe. siedemset mililitrów wrzątku. Owoce do dekoracji, na przykład truskawki, maliny, borówki. Sposób przygotowania. Spód. Formę wyłóż papierem do pieczenia. Na dnie ułóż równą warstwę herbatników. Warstwa delicji. Na herbatnikach ułóż ciasno delicję galaretką do góry. Krem śmietanowy, żelatynę żałej trzema łyżkami zimnej wody. Po napęcznieniu rozpuść w kąpieli wodnej lub w mikrofalówce, przestudź. Śmietankę ubij na sztywno, dodaj cukier puder i mascarpone, krótko zmiksuj. Cienkim strumieniem wlej żelatynę, miksując na wolnych obrotach. Wyłóż krem na warstwę delicji, wyrównaj. Wierzch, galaretki rozpuść w siedmiuset mililitrach wrzątku, odstaw do lekkiego stężenia. Delikatnie wylej galaretkę na krem. Możesz udekorować owocami przed wyłaniem galaretki lub po stężeniu. Wstaw ciasto do lodówki na minimum cztery pięć godzin, najlepiej na całą noc. Porady, jeśli chcesz, możesz zrobić spód z biszkoptu zamiast herbatników. Do kremu można dodać odrobinę skórki z cytryny dla świeżości. Delicje najlepiej układać ciasno, aby po krojeniu ciasto wyglądało równo w przekroju. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Telefon milczy tak, puste miejsce przy stole. Serce krzyczy, choć nie ma jak. Anna była moim aniołem. Codziennie w tamto miejsce idę, gdzie pachniała jej perfumy mgła. Ciągle szukam jej spojrzenia, choć już wiem, że to nie wróci. Anna już mnie nie zna, czas przeszłości zamyka drzwi. Anna już nie mieszka tu, zostawiła swoje sny.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Bananowiec z kremem i czekoladą. Składniki: biszkopt, cztery jajka, sto dwadzieścia pięć gramów cukru, około dwie trzecie szklanki, dwieście gramów mąki pszennej, około jedna i jedna trzecia szklanki, dwieście gramów masła roztopionego i przestudzonego, krem, pięćset mililitrów mleka, czterdzieści gramów proszku budyniowego waniliowego, jeden opakowanie, dwie łyżki cukru, sto pięćdziesiąt gramów masła w temperaturze pokojowej. Warstwa owocowa, cztery banany dojrzałe, ale jędrne. Polewa czekoladowa, sto gramów czekolady deserowej, dwie łyżki śmietanki, trzydzieści procent. Sposób przygotowania: biszkopt, masło roztop i przestudź. Jajka ubij z cukrem na puszystą masę. Dodaj mąkę, delikatnie wymieszaj szpatułką, następnie wlej roztopione masło i ponownie wymieszaj. Przełóż masę do prostokątnej formy wyłożonej papierem do pieczenia. Piecz w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza przez około trzydzieści minut. Ostudź. Krem z mleka, proszku budyniowego i cukru. Ugotuj budyń według przepisu na opakowaniu, ostudź go. Miękkie masło utrzyj na puszystą masę. Stopniowo dodawaj przestudzony budyń, miksując, aż krem będzie gładki. Rozsmaruj krem na wystudzonym biszkopcie. Warstwa bananowa. Banany obierz i przekrój wzdłuż lub w plastry. Ułóż je ciasno na warstwie kremu. Polewa czekoladowa. Czekoladę rozpuść w kąpieli wodnej lub mikrofalówce razem ze śmietanką. Wymieszaj na gładką polewę. Rozprowadź ją na bananach. Chłodzenie. Wstaw ciasto do lodówki na minimum dwa trzy godziny, najlepiej na całą noc. Porady. Jeśli chcesz, możesz nasączyć biszkopt herbatą lub wodą z cytryną. Polewę można przygotować z mlecznej lub białej czekolady dla innego efektu. Banany dobrze jest ułożyć tuż przed wyłaniem polewy, aby nie ściemniały. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Anna była moim aniołem. Codziennie w tamto miejsce idę, gdzie pachniała jej perfumy mgła. Ciągle szukam jej spojrzenia, choć już wiem, że to nie wróci. Anna już mnie nie zna, czas przeszłości zamyka drzwi. Anna już nie mieszka tu, zostawiła swoje sny.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto z kremem jagodowym i galaretką. Składniki: biszkopt, pięć jajek, trzy czwarte szklanki cukru, około sto pięćdziesiąt gram, trzy czwarte szklanki mąki pszennej w około sto dwadzieścia gram, dwie łyżki mąki ziemniaczanej, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, szczypta soli, krem jagodowy, trzysta gram świeżych lub mrożonych jagód, mrożone wcześniej rozmrozić i odsączyć, dwieście pięćdziesiąt gram serka mascarpone, dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki trzydzieści trzydzieści sześć, trzy cztery łyżki cukru pudru do smaku, dwie łyżeczki żelatyny, trzy łyżki wody, warstwa galaretki, dwa opakowania galaretki jagodowej lub o smaku leśnych owoców, siedemset mililitrów wrzątku, około sto pięćdziesiąt gram jagód. Sposób przygotowania: biszkopt, oddziel białka od żółtek. Białka ubij ze szczyptą soli na sztywną pianę. Stopniowo dodawaj cukier, ubijając aż piana będzie gęsta i błyszcząca. Dodaj po jednym żółtku, delikatnie mieszając. Przesiej obie mąki z proszkiem do pieczenia i delikatnie wmieszaj w masę jajeczną. Wylej ciasto do formy wyłożonej papierem do pieczenia. Piecz w stu siedemdziesięciu stopniach Celsjusza przez około trzydzieści minut. Ostudź. Krem jagodowy, żelatynę rozpuść w trzech łyżkach gorącej wody, odstaw do przestudzenia. Jagody zmiksuj na gładkie pyr. Śmietankę ubij na sztywno, dodaj mascarpone, cukier puder i zmiksowane jagody. Cienkim strumieniem wlej przestudzoną żelatynę, miksując na wolnych obrotach. Galaretka. Galaretki rozpuść w siedmiuset mililitrach wrzątku, odstaw do lekkiego stężenia, ma być gęsta, ale płynna. Możesz dodać jagody do tężejącej galaretki. Składanie ciasta. Na ostudzony biszkopt wyłóż krem jagodowy, wyrównaj. Wstaw do lodówki na około trzydzieści minut. Na wierzch wylej tężejącą galaretkę, rozprowadź równomiernie. Wstaw do lodówki na kilka godzin, najlepiej na całą noc. Porady. Biszkopt można nasączyć lekko wodą z cytryną lub kompotem, aby był wilgotniejszy. Jagody można zastąpić borówkami amerykańskimi lub malinami. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Anna już mnie nie zna, Z przeszłości zamyka drzwi. Anna już nie mieszka tu, zostawiła swoje sny.